Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaka jest różnica między turbo a kompresorem? Zaraz się dowiesz. Jak działa turbosprężarka, chyba każdy wie, ale teraz na szybko przedstawię. Turbo składa się z dwóch stref, ciepłej i zimnej, z czego każda ma po jednym wirniku. Wirnik ze strony ciepłej napędzany jest przez spaliny wylatujące z silnika. Tym samym napędzany jest wirnik ze strony zimnej, który połączony jest z wirnikiem ze strony ciepłej, wtłaczając więcej powietrza do silnika. Wtłoczone powietrze, z racji na to, że ogrzewa się przez kontakt ze strefą ciepłą, wprowadzane jest przez intercooler, tu przy okazji też po co jest intercooler, które dodatkowo spręża i rozpręża powietrze i każdy, jak wie z fizyki, rozprężane powietrze jest po prostu trochę zimniejsze, a co za tym idzie, jest po prostu gęstsze. Na tym etapie można już wyróżnić dwa etapy turbosprężarek. Są tak zwane pojedyncze i twin scrolle. Różnią się one mniej więcej tyle, że pojedyncza, jak sama nazwa mówi, ma pojedynczy ślimak, a twin scroll ma ślimaków dwa, gdzie cylindry są podzielone na pary, tak aby spaliny z każdego cylindra wlatywały do turbiny równomiernie. Pozwala to na usunięcie tak niechlubnej turbodziury. Kompresory w zasadzie działają tak samo jak turbo, z tym że trochę inaczej niż technicznie, bo zasada działania jest taka sama. Również służą temu, aby wtłoczyć więcej powietrza do silnika, bo jak każdy wie, im więcej powietrza, tym bogatszą mieszankę można zalać. Przy kompresorach też można wyróżnić dwa główne typy. Są kompresory tak zwane o podwójnych śrubach oraz kompresory tak zwane turbinowe, które w zasadzie mają bardzo dużo wspólnego z turbiną. Dobra, ale jaka jest różnica między kompresorem a sprężarką? Turbo, jak już wspomniałem, napędzany jest przez gazy wylotowe z silnika, natomiast kompresor napędzany jest z samej mocy silnika, przez wał korbowy.